Węgiel. Dla jednych nasze dobro narodowe, skarb ziemi, czarne polskie złoto. Tak uwielbiamy mówić o węglu. Ale nie wszyscy są tak przychylni. Niektórzy widzą w nim raczej ciężki balast, który cały czas mamy na swoich plecach, spuściznę P R L-u, czasów, kiedy bez węgla nie potrafilibyśmy sobie poradzić i nasz przemysł nie dałby sobie rady. Najlepsze jest to, że zwolennicy jednej i drugiej teorii mają argumenty, które przemawiają za tym, żeby to ich optykę uznać za tą jedyną słuszną i prawdziwą. Być może dlatego tak trudno się o węglu w ogóle rozmawia. Zwolennicy węgla mówią tak. W naszych dzisiejszych trudnych, skomplikowanych czasach, przy wielu presjach geopolitycznych i gospodarczych, przy kryzysach, które mogą się pojawić z dnia na dzień, węgiel dla nas jest gwarantem bezpieczeństwa, jest fundamentem, na którym możemy naszą gospodarkę oprzeć. I nie powinniśmy z niego rezygnować, bo tak naprawdę pozbywamy się tym sposobem pewnej suwerenności i autonomii energetycznej, tak ważnej w dzisiejszych czasach. Przeciwnicy takiej narracji spytają z kolei, no dobrze, skoro węgiel jest tak świetny, to dlaczego dopłacamy do niego parę miliardów złotych każdego roku, dlaczego górnictwo jest tak bardzo niedochodowe i dlaczego inne kraje, które też opierają się na węglu, muszą go ściągać z zupełnie egzotycznych, wydawałoby się, miejsc, jak na przykład Australii, czy Stanów Zjednoczonych, czy Rosji, gdzie wydobycie węgla jest tańsze, bo wydobywamy go z odkrywkowych kopalni, a nie z takich jak naszych głębinowych. Czym w takim razie moglibyśmy ten nasz węgiel zastąpić? No tutaj głosy są różne i zdania podzielone. Część przekonuje, że powinniśmy stawiać na rozwój odnawialnych źródeł energii, czyli w skrócie wiatraków, zarówno tych na morzu, jak i na lądzie, paneli fotowoltaicznych oraz instalacji do spalania biomasy. To rozwiązania, które wydają się być przyszłościowe pod tym względem, że tych surowców nam na pewno nie zabraknie. Ale żeby oddać sprawiedliwość, trzeba przyznać, że odnawialne źródła energii nie mają samych zalet, mają również wady. I jednymi z nich jest to, że to są niestabilne źródła. Mówiąc w skrócie, w różnych momentach dnia różnie pada, różnie wieje, jest różne nasłonecznienie. To wszystko sprawia, że ilość energii, która trafia do sieci, też podlega swoistym fluktuacjom. To nie jest dobra informacja dla biznesu, który opiera się jednak na stabilizacji. Ale jeszcze z innej strony patrząc, tak naprawdę widzimy ostatnio boom na energię odnawialną, efektywność instalacji rośnie w ogromnym tempie i chociaż wciąż nie mamy państw, które mogłyby się pochwalić tym, że sto procent swojej energii czerpią z odnawialnych źródeł, to zbliżamy się już do poziomu kilkudziesięciu procent w najbardziej rozwiniętych krajach. To bardzo dobry i spektakularny wynik. To proste, po prostu mamy już coraz lepszą technologię i te panele fotowoltaiczne, które dzisiaj możemy instalować na dachach naszych domów, są o niebo lepsze od tych, które były w, w użyciu jeszcze dziesięć lat temu. Ale tak jak mówiłem, O Z E też ma swoje mankamenty. Największym wyzwaniem, które stoi przed tym, aby uczynić z O Z E główne źródło zasilania we wszystkich krajach wspólnoty, jest to, że mamy dziś kłopot z magazynowaniem energii. Tak naprawdę nie mamy wystarczających akumulatorów, nazwijmy to, w których moglibyśmy zgromadzić tę energię na czas czarnej godziny, czyli wtedy, kiedy mamy za mało prądu, bo akurat na przykład jest duże zachmurzenie.
Co w takim razie, jeżeli nie O Z E? No, dziś coraz więcej mówi się o tym, że gaz mógłby być tym paliwem, które zastąpi węgiel. No tutaj zdania są podzielone, bo na to nieprzychylnie patrzy Unia Europejska i wiele międzynarodowych instytucji. W ich ocenie gaz jest dalej paliwem kopalnym, więc dalej bardzo mocno szkodzi klimatowi i emisje z niego, choć niższe niż te w stosunku do węgla, dalej są bardzo wysokie. O gazie mówi się raczej jako o paliwie transformacji, paliwie przejściowym, czyli nie rozwiązaniu docelowym na długie lata, tylko na najbliższy czas, na najbliższe dziesięć piętnaście lat. Pytanie, czy warto inwestować w rozwój infrastruktury do przesyłu gazu na tak krótki czas, kiedy te inwestycje idą przecież w miliardy złotych. Dziś największe nadzieje są jednak związane z wodorem. Wielu upatruje w tym, że będzie to paliwo przyszłości, szansa na kolejną wielką rewolucję energetyczną, która całkowicie odmieni sposób, w jaki funkcjonujemy i w jaki sposób działa przemysł. Problem z tym jest taki, że na komercyjną skalę wodór nie jest dzisiaj zbyt yy, wykorzystywany, a na pewno już nie na taką skalę, jakbyśmy sobie tego życzyli, abyśmy mogli mówić, że to będzie podstawa naszej energetyki w nadchodzących dekadach. Niestety, drodzy Państwo, od wielu lat nie potrafimy wypracować konsensusu. Od lewej do prawej przepychamy się, które rozwiązanie będzie lepsze i zmieniamy front bardzo często. Raz jesteśmy za odnawialnymi źródłami energii, raz przeciwko. Tak naprawdę żyjemy w jednej wielkiej energetycznej schizofrenii. A to wcale nie pomaga wypracować rozwiązania, które z nami zostaną na lata, bo decyzje, które podejmujemy dziś, tak naprawdę będą miały swoje implikacje na wiele lat do przodu. Tak naprawdę, drodzy Państwo, ciąży na nas ogromna odpowiedzialność, bo podejmujemy decyzje nie na dekadę lub na jedną lub dwie kadencje do przodu. Tak naprawdę kładziemy fundamenty pod to, co będzie naszą przyszłością, przyszłością naszą, ale również naszych dzieci. I od tego, jak zainwestujemy dziś, będzie wyglądała ich przyszłość. Dlatego musimy decydować mądrze, a czasu dużo nie mamy.